Cześć, mam na imię Ania, jestem ogrodnikiem i architektem krajobrazu. Mieszkam w malowniczej mazowieckiej wsi. Na moim kanale dowiesz się, jak uprawiać bioróżnorodny ogród w zgodzie z naturą, pełen kwiatów, ziół i lawendy. Pokażę Ci ogród produkujący mnóstwo zdrowego jedzenia oraz zainspiruję Cię do tworzenia naturalnych, sielskich dekoracji. Jeśli są to Twoje klimaty, zostań z nami i zapisz się po więcej.
Witajcie moi mili. Dzisiaj pokażę Wam część mojej niewielkiej plantacji lawendy, która sobie rośnie za stodołą, praktycznie na kawałku pola. I lawenda już jest w takiej fazie, że najwyższy czas ją ścinać i tutaj jest miejsce, gdzie zawsze ścinam ją pierwszą. Ścinana teraz najwięcej zachowuje koloru, najlepiej się sprawuje w bukietach i ma największą zawartość olejku eterycznego. Ścinam lawendę sierpem i powiem Wam, że jest to bezpieczna metoda, ale mimo to chwila nieuwagi wystarczy i obcięłam sobie cały tutaj fragmencik skóry <laughs> na palcu, więc powiem Wam, że każde <laughs> ostre narzędzie przy momencie gdzieś tam nieuwagi i można sobie zrobić krzywdę. Pęczki lawendy związuję gumką i też trzeba uważać, bo guma szybko się starzeje i na zapas nie mogę kupić, bo po prostu po roku czasu już pęka, więc trzeba bardzo mieć dobre źródło i taką nową, świeżutką gumkę, bo już wiem, że kupione kilka paczek na zapas kompletnie mi tutaj przy mojej ilości zdawało egzaminu, wyrzucałam te gumki, bo po prostu się nie nadawały i pękały.
Jest tu masa owadów, trzmieli, pszczół, które są zajęte na swojej stołówce, zbierają nektar, mają mnóstwo pokarmu i trzeba bardzo uważać, żeby nie urządliły, bo zaatakować nie zaatakują, ale przy ściśnięciu gdzieś tam zaplączą się czy w ubranie, czy właśnie przy ścinaniu, mogą niestety urządlić. I potem jak ktoś ma alergię, tak jak ja, no to puchnie. Więc najpierw to, co ja robię, to staram się je po prostu odgonić z tego krzaczka, z którego ścinam. I dopiero wtedy podchodzę do ścinania sierpem. I gotowe. Odkładam sobie na ścięte już krzaczki i tak one czekają aż do zbioru. Moja lawenda to jest lawenda tutaj wąskolistna i powiem Wam, że lawendy pośredniej mam coraz mniej, gdyż niestety w moich warunkach zbyt często przemarza, trzeba wykopywać i za duży jest z nią kłopot. Odmiany lawendy wąskolistnej najbardziej nadają się do zastosowań kulinarnych i do rękodzieła jak najbardziej oraz skład chemiczny olejku eterycznego z lawendy wąskolistnej jest najbardziej wartościowy ze wszystkich gatunków lawendy na świecie. Nie przemarza, bardziej preferuję odmiany lawendy wąskolistnej. Jeżeli nie chcecie, by Wam co roku przemarzały krzewy, no to polecam właśnie tą lawendę.
Pokażę Wam, jak odróżnić lawendę wąskolistną od pośredniej. Lawenda wąskolistna kwiatostany ma, popatrzcie, czubki zaokrąglone. Lawenda pośrednia ma kwiatostany takie zakończone ostro i listeczki ma dużo szersze i większe oraz jeśli chodzi o pokrój, to taki bardziej rozłożysty. Lawenda pośrednia ma pokrój bardziej rozłożysty i bardziej skłonna jest do pokładania się na boki, kiedy lawenda wąskolistna bardzo ładnie trzyma pędy do góry i właściwie przycinana jest gęściutka i tak nie pokłada się na boki. Tutaj akurat pokazuję Wam lawendę grosso, która trochę później kwitnie jak wąskolistna, ale widzę, że w tym roku przyspieszyła. Lawenda pośrednia ma też bardziej intensywny zapach i można powiedzieć taki mocniejszy. Do saszetek jest bardziej wydajna, kwiatów ma dużo, dużo więcej po zmłóceniu i jej skład chemiczny olejku eterycznego nie jest tak dobroczynny jak wąskolistnej. Niemniej jednak jest tego olejku dużo, dużo więcej, więc no, plantatorzy chętnie ją sadzą i ekstrahują olejek właśnie z tej odmiany. Do celów kulinarnych nie bardzo się nadaje, bo jest, można powiedzieć, trochę za mało subtelna. Taka mocno perfumowana, powiedziałabym.
Kwiatostany lawendy pośredniej również różnią się od wąskolistnej tym, że na jednej łodyżce wyrasta po kilka kwiatostanów. One są takie rozgałęzione. Natomiast lawendy wąskolistnej są to zawsze tylko pojedyncze łodyżki zakończone kwiatostanem, jednym kwiatostanem. Taka jest różnica pomiędzy kwiatkami lawendy pośredniej i wąskolistnej.
Lawenda już jest w połowie przycięta. Teraz będę zbierała bukiety.
Trzeba bardzo uważać, żeby nie chwycić bukietu, w którym nadal karmi się jakiś trzmiel. No bo wtedy jak się ściśnie, to niestety utnie. Mam tu taki trochę starodawny wózeczek, ale myślę, że na tą ilość lawendy całkowicie wystarczy, żeby pozbierać wszystkie. Zapach jest po prostu niesamowity i powiem Wam, że zdecydowanie jest to moja najprzyjemniejsza praca <laughs> w ogrodzie. Lawendę zamierzam powiesić tutaj na tej ścianie. Jako że robię to co roku, to sznurki wiszą przez cały czas i ona przez 2 tygodnie tutaj będzie się suszyła i jedna partia się wysuszy, kolejną ścinam i kolejna się suszy. Więc dosyć szybko, przy 30-stopniowym upale, naprawdę tutaj suszenie trwa bardzo krótko i potem wędrują ususzone do wielkich tekturowych pudeł. Przechowuję je i wykorzystuję na warsztaty w tym roku albo w roku następnym. Żeby je powiesić, potrzebne są zaczepki. I zaczepki pochodzą w moim przypadku ze spinaczy biurowych, które są porozginane i w ten sposób się zaczepia, żeby móc za ten haczyk, za sznureczek zaczepić.
No i tak, takie właśnie prace przygotowujące do warsztatów dzisiaj jeszcze mnie czekają. I muszę przygotować jakieś babeczki, ciasteczka z lawendą, lemoniadę, muszę posprzątać stodołę. Na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że podobał Wam się filmik. Jeśli tak, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie i do zobaczenia w następnym filmie.